Con los terroristas.
Siemano, z tej strony MasterKot, a to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Shaiye. I dzisiaj jest ze mną mój kolega Sebastian. I on nie będzie grał, tylko tutaj będzie mi dawał jakieś rady i będzie do mnie gadał. No, przywitaj się. A nie, bo i tego nie będzie słychać, bo ja jestem na słuchawkach. <laughs> I dobra, tutaj na inwentory mam takie rzeczy tutaj, mam taką włócznię, jabłka, tu takie rzeczy, które mi nie są wcale potrzebne. Damy sobie tutaj do drugiego plecaka, albo co to jest w ogóle nie wiem. O. I tutaj i weźmy tą włócznię. I tutaj jestem w takim świecie i są takie liski, jakieś takie małpki. Co to jest? Aha, dobra. No i teraz, i tu mam takie właśnie specjale, górny zamach, podwójne obrażenia, koncentracja, spowalający zamach, krytyczne uderzenie i teleport do miasta. I tu będziemy właśnie wykonywać misję i będziemy expić. Na razie to pokażę miecz, który chcę sobie kupić. On jest za 8000, coś ileś tam, nie wiem, może 8000, tak 8000 kosztuje i chcę go kupić. Na razie mam 6244 złote, albo jak tam się nazywa. To jest pies. No i tak, i tutaj, gdzie ja w ogóle idę? Aha, ten miecz chcę pokazać, to on jest tutaj. I ta seria będzie trwała, najmniej będzie 10 odcinków. I nie wiem w ogóle ile będzie odcinków, ale wiem, że najmniej będzie 10. O, tutaj jakaś takie, a to nie pod... O, tutaj jest bardzo silne, myślę. Aha, 8900. I tutaj dostępne dla wojowników i obrońców, czyli dla mnie jestem wojownikiem. I tu mam siłę ataku 32 na 36, a ja tę włócznię mam na 26 na 32. Właśnie myślę, że to jest silne.
To. I tak, zostało nam jeszcze niewiele, gdzieś tak z 2000 ileś tam, albo ileś tam. I teraz idziemy sobie trochę zarobić i poekspić przy okazji na level. Na 7. level, a to teraz będzie trochę trudno. A potem jak już zdobędziemy jeden level chociaż, pójdziemy wykonać jakąś misję, za to też można trochę pieniędzy dostać. No i właśnie najlepsze w tej grze jest to, że nawet jakbym klikła tam na sam szczyt tego, to widzicie? Ona tam idzie na ten szczyt. To trochę najfajniejsze. Ale tak to mało się przydaje, bo i tak by tam nie umiała się wspiąć, bo za bardzo takie strome. Właśnie nie wiem, jak ci gracze tutaj mają tarczę i miecz, bo też mam tarczę. Tutaj mam tarczę, ale nie mogę dać. Tak. Nie, nie da się. No i tak, i tutaj trochę zarobimy. Chodź tu, lisku. Specjal. No. Najbardziej mnie to nie denerwuje, jak na przykład ja sobie tutaj na przykład zabiję jakąś małpę, ale co, albo coś i to potem jakiś taki tam silny, nie wiem, pro przychodzi i mi ją zabija i moją kasę bierze. To jest denerwujące strasznie. Teraz będzie chyba trudno, czy długo czekać, aż nabijemy 7. level. Nie wiem, to gdzieś tak do połowy, na razie mamy 9,5, tam gdzieś tak. No 9 tam procent albo czegoś tam, co to jest. I tak, sobie zabijamy tą małpkę. O. O i teraz na przykład jakby jakiś inny przyszedł i mi tą kasę zabrał, to bym się wściekła. Najlepsze jak te zwierzęta, nie, ta małpka, jak ona na końcu, taki dziwny głos. No i właśnie tego nienawidzę, jak... O, zaproszenie. Może być, no będzie chociaż expił. No, czemu? No bij, no Jezus.
Dobra. I teraz zabijemy sobie tą małpkę, a teraz taki właśnie głos. Na końcu, słuchajcie. Taki dziwny głos, taki trochę dziwny. Liszka sobie zabijemy. No gdzie idziesz? No, no, no. I dobra, teraz małpkę. No tu. No dobra, po przerwie ja tutaj nabiję trochę levelu. A nie wiem, jeden albo tam do połowy, bo to trochę długo trwa, żeby was już nie męczyć, żebyście nie oglądali całego odcinka, jak tutaj sobie expię, ani zabieram, ani pieniądze zbieram. Więc ja zrobię cięcie i za chwilę się spotkamy. Dobra, i witamy się po przerwie. A nie, dobra. I tak, witamy się po przerwie. Jak widzicie, mam 16 tych procent, albo co to tam jest. I ten. Nie wziąłem więcej, bo cały czas, bo mi coś tu zlagowało, bo zbugowało mi się, że nie mogę tutaj w ogóle ten. Zabijam sobie. Nie? Zabijam. Próbuję zabijać. I w ogóle nie umiem trafić. Ten, przynajmniej teraz tak było. Było przed chwilą, że po prostu ja brałem tak i chciałem jeszcze raz nakliknąć, to wtedy nie mogłam w ogóle zabijać. Mi się coś zbugowało. Ale nie, może teraz już jest. Nie wiem, bo ten zresetowałem komputer. Zresetowałem komputer i ten no i zresetowałem komputer. O, już mogę? O, dziękuję bardzo. Już mogę, bo zresetowałam komputer, bo dlatego. Nie wiem, ale ważne, że umiem. I tak, teraz zrobiłem tylko tą małpkę i idziemy. I idziemy do miasta. Tylko gdzie to miasto? Idziemy do miasta, będziemy wykonywać misję. Fuj. <laughs> Co, dobre?
<laughs> Co tak jeszcze leży? To powtórz do kamery. Nie, powtórz do mikrofonu.
On był pijany.
Sebastian udzielił odpowiedzi. Dziękujemy ci bardzo, Sebastianie, panie. I tak, tutaj może ten ma jakąś misję. Nie. Ten kupiec akcesorii, nie ma nic. O, rozmawiaj. Dobra, no fajnie. Hej, skoro nie masz nic do roboty, możesz pomóc starcowi w potrzebie. W okolicy osady żyje mnóstwo małp. Nie masz bladego pojęcia, ile kłopotów potrafią przysporzyć. Samo wspomnienie przyprawia mnie o mdłości. Wiesz co, czasami dobra, czytajcie sami sobie. Tutaj. I na co mamy... Aha, to on myśli, że ja niby nie zabiję 5 małp w 60 minut? Minut. Seba nie umie czytać. No tak. Kurde, znowu się zawiesiło. No. Dobra, idziemy. Czy mamy tu z powrotem? Dobra, nieważne. I dobra, idziemy zabić przynajmniej 5 małp. Ja zabiję 6. Takie poświęcenie mam. I dobra, no kurde. I dobra, no co? Nie, no nieważne. Idziemy. Zabijemy 6 małp. I z powrotem do niego przyjdziemy. Zabijemy najpierw tą. Raz. No. Raz. Spróbujemy złoto podnieść. O.
Chodź tu jakiś... O. 2 będzie. 3. 4. 5. To było 5 czy 4? Chyba 5. To jest 4? Nie, to jest 5. Przecież wiem. No i dobra, tutaj. I tyle wystarczy. Tylko jeszcze jedną, bo tak się popląta koło nóg. Dobra. Idziemy do miasta. O. Idziemy do tego handlarza, albo jak on tam się nazywał. <sighs> Dobra. A spróbujemy to na dach. Ha, możemy na dach. Kupiec akcesoria. No. Carpenter. No przecież... No przecież... Zrobiłam 7 albo 6 przecież. A kurde! Przecież się nie dałam podejmij misji. Musimy od nowa, Jezu. Co za fail. Troll. Nie no. Nie, ja po prostu nie zapomniałam nacisnąć podejmij misję. Musimy jeszcze raz zabijać 6 małp. Boże. No i co? Ja zabijam 6. A tamta mi się plątała pod nogami, więc zabijam jeszcze siódmą. No bo to było szósta, nie wiem, nie pamiętam. No a jutro szkoła, jest koniec majówki. Ci, co mają egzaminy, to... O ile mają jeszcze egzaminy, to życzę powodzenia. Tu dobra, jedna, druga, trzecia, czwarta. No to jaki zit. Piąta i szósta.
Dobra, idziemy do miasta. No nie, znowu się zawiesiło. Dobra, idziemy. Czy mamy tu z powrotem? Dobra, nieważne. I dobra, idziemy zabić przynajmniej 5 małp. Ja zabiję 6. Takie poświęcenie mam. I dobra, no kurde. I dobra, no co? Nie, no nieważne. Idziemy. Zabijemy 6 małp. I z powrotem do niego przyjdziemy. Zabijemy najpierw tą. Raz. No. Raz. Spróbujemy złoto podnieść. O. Chodź tu jakiś... O. Dwa będzie. Trzy. Cztery. Pięć. To było 5 czy 4? Chyba 5. To jest 4? Nie, to jest 5. Przecież wiem. No i dobra, tutaj. I tyle wystarczy. Tylko jeszcze tam był tak się popląta koło nóg. Dobra. Idziemy do miasta. O. Idziemy do tego handlarza, albo jak on tam się nazywał. <sighs> Dobra. Albo spróbujemy to na dach. Ha, możemy na dach. Kupiec akcesoria. No. Carpenter. No przecież... No przecież... Zrobiłam 7 albo 6 przecież.
A, kurde! Przecież się nie dałam podejmij misji. Musimy od nowa, Jezu. Co za fail. Troll, nie no. Nie, ja po prostu nie zapomniałam nacisnąć podejmij misję. Musimy jeszcze raz zabijać 6 małp. Boże. No i co? Ja zabijam 6. A tamta mi się plątała pod nogami, więc zabijam jeszcze siódmą. No bo to było szósta, nie wiem, nie pamiętam. A jutro szkoła, jest koniec majówki. Ci, co mają egzaminy, to o ile mają jeszcze egzaminy, to życzę powodzenia. Tu dobra, jedna, druga, trzecia, czwarta. No to jaki zit. Piąta i szósta. Dobra, idziemy do miasta. No nie, znowu się zawiesiło. No, idziemy. On ma taki wysoki level. 43. Duży. No i do niego. <clears throat> I dobra, i teraz mam nadzieję, że wszystko dobrze jest. Podskocz po prostu, Jezus. Boże. Ta gra trochę niedopracowana, ale dobra. A, bo nie mogę tu. A nie mogę, no to niedopracowana ta gra. Jezu. No. Się zabijam 6. Nie no, idziemy jeszcze raz. 6 zabić. Dobra, ale ja już te 6 pójdę zabić, żeby was nie męczyć i spotkamy się po przerwie.
No i dobra, spotykamy się znowu po przerwie. Tutaj idziemy do tego kupca. No co? Nie wiem, o co to chodzi. Czy zabijam 6 małp ponad 5? No i o co tu chodzi? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, o co tutaj chodzi, ja nie wiem. I tak, będziemy się żegnać, wy napiszcie w komentarzach, czy w ogóle podoba wam się seria, choć wiem, że na pewno nie napiszecie. Kiedyś może napiszecie, kiedyś tam. Może jak ktoś obejrzy ten film i choć trochę stanę się sławna, to może ktoś będzie oglądał te filmy. Nie wiem, wszystko zależy od was. I dobra, i tak. Żegnamy się, to do widzenia i pa pa!